Dzień dobry Państwu, Paweł Poprawski to moje imię, nazwisko. Od niedawna jestem w firmie. Znaczy na papierze jestem od dawna, ale zacząłem się zajmować tematem od niedawna i tak tutaj szefowa kazała, żebym parę słów powiedział na temat troszeczkę inny niż produkt sam w sobie, czy produkty, bo o nich nie będę mówił, no bo wszyscy wiecie, jak to działa, jak to może zadziałać, ale fajnie to, co powiedziała Ewa. Ja powiem brzydko, ale szczerze, ten, kto nie pije i ten, kto chce promować produkty, to jest dupa, nie zawodnik, no bo tak naprawdę trzeba to zacząć od siebie. Innej drogi nie ma, bo jeżeli klient, do którego będziecie mówić Państwo, on wyczuje, że wy robicie to tylko dla pieniędzy, no to jest pozamiatane, to nie ma w ogóle podstawy, bo takich firm jak z całym szacunkiem Kannaway w marketingu sieciowym jest w Polsce dużo, bardzo dużo. I wszyscy w nas widzą tylko niestety takie jest podejście klienta. Co widzą w nas? No ludzi, którzy chcą na nich zarobić, zrobić i tak dalej, i tak dalej, pewną kwestię. Ale nie o tym miałem mówić, bo się rozgaduję jak zwykle. Ja tutaj jadąc do was myślałem, od czego mam zacząć, co mam powiedzieć i ja powiem tylko o jednej rzeczy, bardzo istotnej na początek. Mianowicie, my tu możemy przegadać jeszcze takich spotkań 5, 10, 15. My możemy wziąć doskonale rozpisane konspekty, możemy się zachwycać produktem, autorytetami, ale bez jednej najprostszej rzeczy nie ma biznesu. Jak sądzicie, bez jakiej rzeczy? Chęci, kochani, tylko chęci, nic więcej nie jest potrzebne. Wszystko można zrobić, wszystko można osiągnąć, ale trzeba mieć te chęci. Ja znam naprawdę wielu z branży, bo jestem od 25 lat nie w marketingu, ale w sprzedaży bezpośredniej byłem, tak zwanych opowiadaczy, ludzi, którzy pięknie mówili, cudownie byli przygotowani, ale tak naprawdę oni wychodzili ze spotkania i przytoczę przykład moich kolegów, ja zawodowo uprawiałem sport, oni podpisali, grałem w piłkę ręczną, w tenisa ziemnego, oni podpisali w Grunwaldzie Poznań na tak zwanego, tutaj nie chcę nikogo obrazić, ale tak się kiedyś mówiło, trepa, to wiecie co to jest, tak, to jest zawodowy żołnierz, no bo wtedy dawali mieszkania i tak dalej, i tak dalej. No ale dobrze, przyszedł moment, gdzie skończyli grać w piłkę ręczną, pensja była taka se, nazwijmy to, i chcieli coś dorobić. Ale bardzo prosty przykład wam podam. Umówiłem spotkania, to było w Rainbowle takie odkurzacze na wodę, nie wiem, czy państwo pamiętacie, pamiętacie na pewno. Część pewno ma. Doskonała rzecz. No i co? I teraz jeden przykład tylko podam. Umówiłem spotkanie, bo taka była moja rola. Piątek, Krzychu, nie mogę.
Dlaczego? No bo w sobotę mam służbę, muszę wypocząć. Dobra, skończył służbę w niedzielę, bo to były służby w wojsku 24-godzinne. W niedzielę nie, bo on musi odpocząć, tak? Później miał 2 dni pracy, później szedł na jakąś imprezę i tydzień mu wypadł. I tak naprawdę się pytam go, czy jego, kiedy on ma zamiar pracować. No ma. Także to jest bardzo ważne, żeby wystartować, żeby iść i wielokrotność odwiedzin, rozmów handlowych robi wynik. Nie wierzcie w to, że no może się tak zdarzyć i zdarza się. Jeden, drugi klient będzie fajnie. Nie, tu trzeba przejść, żeby wprowadzić stricte 2, 3, 10, 15 osób. Może się zdarzyć tak, że wejdzie 5, 6 osób. Ale tak jak mówię, te chęci to jest podstawa. Myśmy mieli w grupie w Rainbow takiego chłopaka, który był bardzo słabo wykształcony. On miał problemy z wypowiadaniem się, z byciem tak jak tu chyba by się nie stanął. No ale on chciał, tylko on nie umiał. No to co zrobił mój szef wtedy? Napisał mu prezentację na kartce papieru A4. I on się nauczył tej prezentacji na blachę, jak wiersz, i ją recytował. On nie robił tego dobrze, robił to źle, ale ten jego upór, ta chęć sprzedaży, w dobrym tego słowa znaczeniu, pozwoliła mu osiągnąć, jak na jego możliwości, potężny sukces. I tutaj skupić się proponuję ludziom, którzy z Państwa tu siedzący nie są jeszcze w biznesie, aby to zrobić. Ja sam też nie będę opowiadał bzdur, jestem tego typu przykładem, bo mam swój biznes jeszcze wodny i przez rok tutaj szefowa patrzy na mnie i się śmieje. Ja tak podchodziłem do tego, tak se nazwijmy to, tak? Lajtowo, bardzo dobrze pani Doroto, bardzo <laughs> dobrze, lajtowo. Ale tutaj nie ma możliwości zarobienia pieniędzy, zrobienia przede wszystkim sukcesu. Aczkolwiek jeszcze o jednej rzeczy chcę powiedzieć, co mnie bardzo zmotywowało. To, co Ania powiedziała parę miesięcy temu. Jest w firmie program lojalnościowy, produktowy, jak ja go nazywam. Co to znaczy? Część ludzi już na pewno, część z Państwa to wie. Wprowadzając nowe osoby, bardzo fajną rolą jest przekazanie im informacji, że przy niewielkim ich udziale, wysiłku, poleceniu paru osób, my zrobimy jako wprowadzający za nich całą robotę i oni za parę osób już mają 2, 3 butelki, jedną oleju, mają produkty bezpłatne. To naprawdę, wierzcie mi, bardzo fajnie działa na ludzi, dlatego że człowiek jest taką istotą, która, nie oszukujmy się, lubi dostawać prezenty za darmo.
No efekty są, dobra, no jak mam mówić, no to powiem, jeszcze sekundkę. No, co mam powiedzieć? No dobrze, zacznę od ostatniego człowieka, Ania wiesz, o co chodzi z nim dokładnie. Gram w tenisa między innymi z Zenkiem Laskowikiem, nie muszę przedstawiać, satyryk, artysta kabaretowy. I zauważyłem u niego na czole, jak się rozebrał tutaj na plecach, takie straszne plamy. Ja się pytam, Zenek, ty masz łuszczycę, tak? Tak, mam łuszczycę. No i co? 15 lat leczy się sterydami, jeździ nad morze w okresie letnim, tam mu troszeczkę to schodzi. Dałem mu dwie próbki. Po pierwsze nie było żadnego efektu, albo nie chciał, żeby było efektu żadnego. Po 2 tygodniach spotykam go na korcie i on mówi, że, bo ja mu kazałem smarować punktowo jedno miejsce, że jest duża poprawa. To znaczy tak, nie zeszło mu to do końca, ale te łuski nie są takie sztywne, takie twarde, tylko są takie miękkie, takie ala już bardziej jakby to się zabliźniało z całą połacią skóry. To jest pierwszy przykład. O nowotworze mogę powiedzieć, o glejaku, gdzie mamy faceta, który nie pije naszego oleju, pije nasz olej, ale nie ode mnie, od pana Nowickiego z Pozbruku. Jest to człowiek, który ma 43 lata, trzeci stopień glejaka. Operacja. Lekarz powiedział, że jak przeżyje 3 miesiące po operacji, to będzie cud. On żyje 10. już miesiąc, wyniki ma takie, jakie ma, ale jak na jego schorzenie ma kapitalne te wyniki i wszyscy rozkładają ręce. No i w końcu stoi przed wami facet, który sam miał problemy, ponieważ ja poprzez grę w tenisa lat, no już 25 praktycznie, też kąpałem się często, gęsto, nieraz 3 razy dziennie, tak? W tej wodzie twardej dochrapałem się początków AZS-u, atopowe zapalenie skóry. I między innymi naszą klientką z Anią jest doktor Stawicka Ewa, żona Rysia Stawickiego, który jest tutaj właścicielem waszego szpitala w Środzie, części szpitala. I ona patrzyła na mnie tak troszeczkę dziwnie, jak ja do niej podszedłem z tym tematem, jak każdy lekarz, nie oszukujmy się, tak? Prawie każdy lekarz. No dobra, ale 3 lata leczyła mnie 2 sterydami, Bedicort i Edelan. Ja miałem delikatne, znaczy delikatne na całych rękach plus tutaj klatka, takie delikatne wypryski. To nie było może brzydkie, ale to swędziało w cholerę, było to no naprawdę niekomfortowe. 3 lata smarowanie po 4-5 dni siedzenia na golasa, bo to musiało wchłonąć. No i co? I było fajnie, było, ale na okres 1,5 do 2 miesięcy. Po czym to znowu jak mantra wracało. Ja zacząłem pić olej, też w ogóle o tym nie myśląc, że coś takiego się może zdarzyć. Nagle mówię do mojej żony po chyba 2 miesiącach, mówię, słuchaj mała, ja jestem czysty. Fajnie. No to dobra, podszedłem do Ewy, mówię, ona nadal mi zaczyna wciskać do głowy, że wiesz, ty miałeś nowotwór, bo niestety jestem po, no na szczęście wstępnie szybko wykrytym nowotworze prostaty, miałem operację i ona mówi, słuchaj, ty miałeś nowotwór. I w nowotworze jest często gęsto tak, że on oddziaływuje również na inne części ciała, między innymi na skórę. No to ja się poświęciłem i odstawiłem, słuchajcie, to był czerwiec bodajże zeszłego roku, na jakiś czas, bliżej nieokreślony, Olej. I co się stało, jak sądzicie? Wróciło, dokładnie. 1,5 miesiąca wróciło. Więc jak poszedłem do Ewy, pokazałem siebie, no to ona po prostu zrobiła takie oczy, już była nasza. Pojechaliśmy z Anią, ona podpisała fajnie produkt, teraz to bardzo fajnie będzie propagować, bo z nimi jest problem, że oni albo pracują jak zwariowani, albo jeżdżą na wakacje i odpoczywają. Doktorzy tak zwani. I to jest kolejny przykład. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? No, przykład mojej żony, która pali papierochy jak zwariowana. Ona jest po prostu niereformowalna pod tym względem. Ciąża trwa ile? 9 miesięcy, tak? Karmiła piersią małego, no już teraz 30 lat ma chłopak, 8 miesięcy nie paliła. Skończyła palić ten sam, karmić, poszła w ten... Dobra, do rzeczy. I Marzena się dochrapała takiego kaszlu, bardzo brzydkiego, takiego kokluszowatego, jak panie na pewno mające dzieci, wiecie, co to koklusz. No i co? Ona była też bardzo sceptyczna na tego typu środki i tak dalej, no bo tutaj się możemy rozwodzić do rana. Wiecie, że połowa Polski albo i lepiej, możemy do nich gadać lata. Oni i tak wyjdą stąd, pójdą 100, 200 metrów w lewo, w prawo, trafią gdzie? Do apteki. No bo kupują, bo tak są wychowani i to też trzeba zrozumieć, uruchomić empatię, że oni mają nakładzone do głów przez te tysiące reklam i tak dalej, że tak jest. Ale wracając do mojej żony. Ona po jakichś 3 miesiącach straciła ten kaszel. Nie ma tego kaszlu, a to były już takie początki nie do końca fajnych tematów, bo zrobiliśmy te wszystkie badania, rezonans magnetyczny płuc, miała delikatne, bardzo małe, nie będę wam kłamał, że nowotworowe, ale jednak guzki na płucach. Dzisiaj tego nie ma. I ja mówię, bo palimy tego papierocha, którego Ania tutaj zaczęła przed wami palić, to tak se smakuje, brzydko, brzydko mówiąc, ale da się to palić. I to jest naprawdę bardzo fajne, jeżeli chodzi o wpływ na najszybszy sposób dostarczenia endokanabinoidów do naszego organizmu. I ja powiem tak, no mam wielu klientów, no może nie aż tak wielu, bo na razie to są klienci detaliczni, z biznesowymi jest gorzej, ale tu siedzi z tyłu dziewczyna, młoda kobieta, Monika, która jest kosmetyczką, kosmetologiem, przepraszam, bo się obrazi za chwilę na mnie, jak ja to powiedziałem. I przykłady bardzo krótkie. Dwóch klientów pierwszych, taki cygan, też łuszczyca, po 3 dniach zadzwonił do niej i powiedział, że to zaczyna mu w pewien sposób pomagać, bo też nie szukajmy cudów i też nie opowiadajcie ludziom, że nagle facet, który ma 3 dni do zejścia, stanął na nogi i poszedł grać w piłkę, tak? Bo to też jest taka droga nie do końca fajna. Ale jest to efekt kapitalny, a tu jeszcze na koniec swojej przydługiej, jak zwykle wypowiedzi, powołam się na tą panią niedużego wzrostu, ale wielkiego charakteru. Słuchajcie, ona jest tak skromna, że nie powiedziała wam tego, część osób jest po raz pierwszy.
Ale to jest kapitalny przykład, jak ktoś bardzo chce, nie ma rzeczy niemożliwych. Ta pani wzięła chwilówkę, żeby zaistnieć w firmie. Tak było czy nie, Ewa?
Tak było, to jest początek naszej historii.
Ale ja ci nie mogę oddać, bo to jest moje w tej chwili.
Że dzisiaj nie mam problemu i jak słyszę chwilówka, to mam dreszcze.
Słuchajcie, chwilówka, wiecie, co to znaczy, tak? Ale ona bardzo chciała i to jest najważniejsze. Można być niewyedukowany, można mieć, nie wiem, problemy, ale jak ktoś chce, to tym bardziej, że tu jest poparte to wszystko z jakością działania produktów. Ale inaczej nie stwierdzicie tego, czy to działa, czy nie, jak używając dany produkt.